Witam. Tydzień niesie od drugiego do dziewiątego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Prognoza astrologiczna, Ryszard Borowiecki. Zapraszam. Podczas tego działania, które nasze Słońce weszło w znak Strzelca, łącznie z Księżycem, mamy skłonność do egocentryzmu, czyli zapatrzenia w siebie, obojętnie czy jesteśmy spod tego znaku, czy też nie. To też wolimy po prostu podążać swoją drogą, lekceważąc kompletnie wszystko i wszystkich dookoła. To właśnie dlatego też ze Strzelcem kojarzy się brak taktu, wyrozumiałości, ponieważ nic więcej go nie interesuje, jak dążenie do wyznaczonego swojego celu. Te wszystkie zastrzeżenia mają jakiś sens, ze względu na to, że Słońce jest w znaku Strzelca, a z kolei węzeł jest w znaku Koziorożca. Najważniejszą rzeczą jest przygotować się do sukcesu, jaki jest przed nami. Nie możemy się oglądać e, za czymkolwiek. Musimy absorbować energię. Możemy postarać się o to, by słuchać się innych po prostu zewnętrznie. Możemy także służyć innym i zwracać na potrzeby te emocjonalne. Właściwie zawsze życie jest sprzeczne z intuicją. Dużo łatwiej jest dostosować się do otoczenia niż do swojego własnego rytmu potrzeb. To fakt, że zawsze otwieramy te wrota dużo szerzej, ale wówczas, kiedy myślimy o sobie, nareszcie nasz Jowisz wkroczy w znak Koziorożca. Wiadomo o tym, że Jowisz jest numer jeden dobroczyńcą. To planeta, która daje nam ekspansję, działanie, wzrost, wszystko, co nam potrzebne w życiu.
To właśnie wtedy, kiedy Jowisz znajdzie się w znaku Koziorożca, wtedy jest możliwy wysiłek, ten najważniejszy. W dodatku czas ten daje Jowiszowi możliwość zbudowania tych najbardziej silnych podstaw każdego działania, nazwijmy to pozytywnego i działania usystematyzowanego, ponieważ żąda od tego właśnie ten znak. Każde wyzwanie, jakie będzie w okresie, kiedy Jowisz znajduje się w znaku Koziorożca, będzie zrealizowane. Wyobraź sobie w tej chwili, że możesz stworzyć coś najpiękniejszego. Coś, co jest dla Ciebie najbardziej potrzebne. Zrób tą wizualizację. Stwórz w sobie ten idealny świat. Medytuj, kontempluj, wizualizuj. Módl się, obojętnie co, ale rób w tym kierunku. Zyskasz jak najwięcej wówczas. Jeżeli w ogóle wystąpi jakakolwiek przeszkoda, to pamiętaj o tym, że ona jest tylko wyłącznie po to, żebyś się zastanowił i naprawił. To nie jest błąd. To jest ostrzeżenie i naprowadzenie na jeszcze wspanialszą drogę. To są trudne prezenty, ale dzięki nim możemy się wspaniale rozwijać. Ten czas jest także dla tych, którzy chcą zdobyć popularność. To sekstyl Marsa i Wenus. Jest to wyjątkowo korzystny aspekt w naszym życiu, w każdej dziedzinie. Najważniejsza w tym wszystkim jest pasja i ją w tej chwili można wyrazić. Czy to nie wspaniałe? Zwróć uwagę na to, że tam, gdzie brak pasji, Możesz dołożyć tego ognia, tego działania, krótko mówiąc, zwycięstwa. To dawanie i przyjmowanie prawdziwej miłości. To jest po prostu harmonia miłości. To fantastyczny okres i trzeba z niego korzystać. Brać garściami. Gdy nasz księżyc już dojdzie do Neptuna w znaku ryb, to odzywa się w nas pragnienie pomagania innym, ale także intuicja ogromna. To czas pomagania tym, którzy potrzebują, którzy potrzebują wsparcia. Musimy bardzo ostrożnie postępować ze względu na to, że możemy uzależnić innych od nas i to nie będzie pożądany efekt. Nie wolno nam dać siebie wszystko innym. Musimy coś zostawić z tej energii, bo ta energia będzie nam potrzebna na dalszy etap naszej egzystencji. Najlepszym sposobem jest sposób zrównoważenia tych sił, które chcemy dać i które musimy pozostawić. To jest dopiero prawdziwy sukces i wyzwanie w tym tygodniu. To jest bardzo ważne. Trzeba pokazać miłość, współczucie dla innych, ale bardzo, bardzo ostrożnie. Czy naprawdę wiesz, jak kochać, jak nie wiesz, co to znaczy i jak to kochać? Czy możesz kogoś poważać, szanować, jak nie szanujesz sam siebie? Jeżeli potrafisz dostrzec potrzeby innych, to spójrz na to, co ty potrzebujesz w tej potrzebie swojej, dla siebie.
Znalezienie równowagi pomiędzy braniem a otrzymywaniem jest największym sukcesem w naszym życiu. To dlatego potrzebujemy pomocy Stwórcy, by nasze światło doszło do współgrania z Jego pragnieniami. Kiedy nasz Jowisz będzie przekraczał pozycję planet w znaku Koziorożca, to będą wspaniałe lekcje naszego życia, egzystencji, funkcjonowania. Przecież w tym znaku jest mnóstwo energii kosmicznej. To znak ogromnej siły. Przecież Pluton daje nam możliwości reformy. Saturn jest ogromnym wykładowcą, nauczycielem. Z kolei Wenus zajmuje się naszymi pieniędzmi, naszymi finansami, naszym działaniem. To właśnie wtedy Jowisz nam pomaga w tym działaniu wzrostu i nareszcie możliwości. To kosmos daje nam szkołę po to, żeby nam pokazać, gdzie jest możliwość działania. I dlatego to jest wydarzenie, które znajduje się w znaku Koziorożca. Te wspaniałe planety przede wszystkim działają na poziomie nie tylko osobistym. Będą przede wszystkim kształtować naszą historię i wpływać na całą ludzkość. Przecież to jest najważniejsze, bo to jest cały, cały rok.
Szukaj tego wszystkiego, ale bądź uczciwy. Jeżeli coś nie działa, odrzuć. Trzeba być otwartym na ogromny wysiłek, a przede wszystkim wytrwałym w tym zdobywaniu tego sukcesu. Najważniejsze, żebyś był szczery i konsekwentny. I nie wolno ci się poddać. Koziorożec to ogromny, przeogromny potencjał. Jest to wyjątkowo ciężki potencjał. Ale jakie przyniesie nagrody! Łączmy się z kosmosem. Czerpmy z niego wszystko, co jest. Przecież to jest nakaz Boga, żebyśmy mieli po prostu dobrze. To my mamy tą możliwość. To dzięki niemu On nam to daje. To po prostu jest. To ma się zamanifestować w świecie, w państwie, w rodzinie, w tobie. Musi to się stać. Możliwości, jakie daje nam słońce, a też przechodzący księżyc, który znajdzie się w znaku barana, to najważniejsza rzecz. Kochać. To jest energia zbyt potężna, żebyśmy mogli ją zbagatelizować. To też musimy na nią bardzo ostrożnie wykorzystywać. Ona jest po to, żeby być dla nas siłą do dalszej eksploatacji naszych poczynań. Najważniejszą rzeczą jest to, abyś nie myślał tylko wyłącznie o sobie, o tych własnych, egoistycznych potrzebach. Przecież zbyt dużo ognia To bardzo mało powietrza. I nad tym się zastanów. Po prostu jest to wyłącznie tylko światło, które pozwala nam władać, rządzić, objąć przywództwo. Te dwa znaki, czyli Strzelca i Barana, dadzą nam możliwość przewodzenia w działaniach, w przywództwie. Przecież to nam jest potrzebne po to, żeby był ogień, był płomień, nazwijmy to życia. I życie. Pokaż bezwarunkową miłość, współczucie. Bądź liderem. To po to są te znaki, żebyśmy mogli otrzymywać od Stwórcy błogosławieństwa. Słońce i Neptun tworzą kwadraturę i bardzo jest kwestionowana nasza wewnętrzna duchowość. To jest, w jaki sposób radzimy sobie w naszym życiu. To jest przede wszystkim stan naszego umysłu. Musimy rozeznać, gdzie jest nasza siła i w którym kierunku musimy dać wolę zwycięstwa. Rozegrać to w działaniach najbardziej tych strukturalnych, które dają nam egzystencję. I patrzeć, obserwując, w jaki sposób pomóc, jeżeli jest dobrze. W momencie zapaści po prostu nie bać się, a zlikwidować kłopot, który nam przynosi zewnętrzne.
To wszystko się rozpoczyna i kończy w naszej świadomości. Nie rozumiemy, dlaczego to, co się dobrze dzieje i tej strefy naszej duchowej, naszego funkcjonowania i życia. To wszystko jest wyłącznie tylko korzyścią, ale wówczas, kiedy możemy spojrzeć we własnych działaniach, czyli poza zewnętrzem, tylko w samych siebie. To po to, żebyśmy mogli zobaczyć, czy ten sukces jest sukcesem zewnętrza czy wewnętrza naszego spojrzenia na tą rzeczywistość, która jest kreowana czy skierowana. To nie jest prawdą, ale przecież Bóg nam dał możliwość tworzenia tego świata dla naszej korzyści. Przecież to wszystko jest dzięki Stwórcy. On nas tak kocha, tak wielbi. To fakt, że możemy poczuć poczucie winy, stres, czy też jakąś apatię. Co jest powodem i dlaczego? To, przed czym stoimy, jesteśmy, wszystko jest dawane wyłącznie dla naszego dobra. To ścieżka do Twojej wielkości, to jest wyzwanie, to jest ta droga, którą tak ciężko zdobyć od wojownika do mistyka. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o tej królewskiej wiedzy. Do zobaczenia.